A co na to diva? Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na dziewięćdziesiąt sześć i cztery F M. Wasza diva. Witam, drodzy Państwo, a co na to diva. Proszę Państwa, no jestem troszeczkę zdenerwowana, albo nawet powiem więcej, jestem bardzo zdenerwowana tym, co mnie ostatnio spotkało. Otóż no, usłyszałam od, od pewnych ludzi, e, Pani Divo, co Pani myśli na temat tego pana Trybsona z tego programu Warsaw Shore? Ja, ja od razu odpowiadam zawsze na takie pytania, nic nie myślę, bo w ogóle nie znam. Mówię, kto to jest? Dla mnie to, ten pan jest taki jak Jennifer Lopez dla Mariah Carey, no nie wiem, kto to jest. No ale mówię, no przejrzę, prawda, zobaczę, co tam o nim słychać, co tam w internecie piszą, co tam pomponiki, pudelki. No i pierwsza wiadomość, która mi się rzuciła w oczy, to to, że pan Trybson zaprasza panią Dodę na szpachlowanko. No to mówię, cóż za dobry człowiek. Nie mam pojęcia, kto to jest, ale jeżeli on bezinteresownie chce drugiemu człowiekowi coś zaszpachlować, no to mówię, no to idealnie, no to może i w ścianę wygładzi, prawda, jakieś ubytki w ścianie uzupełni. Tak teraz jest mało ludzi, którzy potrafią coś tak bezinteresownie dla człowieka drugiego zrobić. I pomyślałem sobie, o, to może ja też poproszę pana Trybsonika i też mi coś zaszpachluje w mieszkaniu. W końcu pieski tyle tutaj, prawda, robią bałaganu. Ale kiedy jedna życzliwa osoba powiedziała mi, co tak naprawdę oznacza to szpachlowanko, to myślałam po prostu, że mi się wszystkie włosy na głowie wyprostują, wszystkie loki. Mój Boże. Okazało się, że to szpachlowanko to jest po prostu jakieś zaproszenie do kopulacji, że pan, pan Trybson zaprasza panią Dodę właśnie. Mój Boże, mądrości przenajwyższa, czy ty to widzisz i nie grzmisz? Przecież to jest taka głupota, że jakby uderzyć raz porządnie ręką w łeb, to po prostu się echo odbije. No ludzie, naprawdę, czy my musimy na coś takiego patrzeć? Czy oglądać takich ludzi w telewizji? Ja apeluję do wszystkich ludzi, którzy mają resztki rozumu. Ja nie mówię całe rozum, resztki. Nie oglądajmy, bojkotujmy takie, takie jakieś no, wydarzenia, takie ewenementy jak właśnie ten pan Trybson. Panie Trybsonie, weź się pan naprawdę ucisz, bo to po prostu aż żal serce ściska.